Cześć! Z tej strony Zielona Małpa i witam Was na Kruczym Kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Travellers Rest, jakże ekscytujący, ponieważ właśnie była aktualizacja, a to oznacza, że w grze czekają nas nowe rzeczy. Zobaczmy, cóż takiego dodali twórcy. Wszystkie produkty zwierzęce, takie jak mięso, mleko i jaja, zostały usunięte ze skrzynki pocztowej. Od tej chwili znajdziesz je w nowym sklepie Holly na farmie Harvest Hill. Okej. Na farmie możesz także pozyskać budynki i zwierzęta potrzebne do produkcji własnych wyrobów mięsnych. No wspaniale, w końcu można coś więcej robić samemu. Dodaliśmy też nowy system produkcji z nowymi przepisami. Ten system zmienia zasady używania starych składników, co sprawia, że ich połączenia są bardziej logiczne i zwiększają wartość potraw w zależności od wybranych przez ciebie składników. To też myślę, że jest dobre, ponieważ wcześniej mam wrażenie, że niezależnie co się dodało, to wartość posiłku i tak była taka sama. W chwili obecnej stare przepisy zachowują stary system składników, ale wkrótce zostanie on zmieniony zgodnie z nowym systemem. No okej. W przyszłych aktualizacjach dodamy również dziesiątki przepisów, które pozwolą Ci łączyć składniki z całkowitą swobodą. To tyle. Mamy nadzieję, że spodoba Ci się nowa aktualizacja. No ja też mam taką nadzieję. Dobra, lecimy. Zobaczmy, co tam się działo. Potuptam troszkę szybciej. Pozbieramy na początku tutaj rzeczy. Nie będę na razie wstawiać nowych rzeczy, chyba że ewentualnie... O, dobra, musimy, musimy tutaj przejrzeć, co się zda- stało. Ile mamy tutaj świetnych nowych przepisów. Mamy spaghetti, mamy żeberka barbecue, mamy chorizo, tosty, nadziewany kurczak, cheeseburgery, hamburgery, lasagne. Fondue to wiem, że odblokowałam ostatnio, więc to nie jest takie ekscytujące. Zobaczmy, co mamy tutaj. Tu się chyba praktycznie nic nie zmieniło, z tego co pamiętam. No, brzeczka na cydr, ale to dlatego, że chyba odblokowałam cydr ostatnio. Tu się nic nowego nie pojawiło, ale tutaj, tutaj mamy mąkę, mamy mięso mielone, mamy bułkę tartą, jak wspaniale, i mamy paprykę mieloną, czyli przyprawę. No i super, kurczę. Wspaniała sprawa. Zapasów pieniężnych mamy dość mało, dlatego otwieram knajpę.
Tutaj załadujemy beczkę. I tu też załadujemy beczkę. Tutaj władujemy przekąskę marynowaną. Mamy tutaj kalafior ziołowy i ostre chili też ziołowe. Zmienili ikonkę po prostu do mąki z tego co widzę. Idę odłożyć rzeczy na miejsce. Nie, nie, nie. Chcę pogłaszczyć kota. Okej. Poodkładam tutaj co się da. Tu chyba nic. W ogóle zaktualizowali niektóre ikonki niektórych rzeczy. Widzę, że chyba, yy, że mleko ma nową etykietkę, no, znaczy nową etykietkę, ikonkę. Pomidor, o ile się nie mylę, odrobinę, ale nie jakoś mocno. Nieważne. Dobra. Odkładamy co się da. No nie mogę trafić. O, dobra. Odkładamy mąkę. Mące zmienili opakowanie. Dobra. Odkładam. Okej, dobra. Myślę, że na pewno mogę wstawić jakieś alkohole. Wstawię wino różowe. Zobaczmy, jak to działa. Co zrobię? Co się stanie, kiedy do wina różowego dodam jabłko? Cena wzrosła do sześć siedemdziesiąt osiem. A co jeśli dodam melona? siedem siedem. A wcześniej chyba niezależnie co bym dodała, to praktycznie cena się nie zmieniała. O, jeśli dodam miodu, to całkiem sporo przybędzie. Mango, jagoda, jałowiec. Dobra, chcę się pozbyć jałowca. To zróbmy jałowcowe z melonem i miodem. I lagerek pszeniczny. Dodamy tutaj chmiel. Widzę, że różne chmiele w różny sposób podnoszą cenę. Aromatyczny chyba podnosi najbardziej. I zrobimy melonowo-gruszkowo. Dobra. Stawimy brzeczkę na cydr. Tutaj nic nie możemy, pewnie nie mamy wody. Tutaj sobie zrobimy moszcz jabłkowy na cydr i moszcz z białych winogron. Dobra, lecę pozbierać moje zbiory. Zobaczymy, co tam się wydarzyło. Tutaj goście jedzą w najlepsze. Niech jedzą, niech wyjadają moje zapasy, bo ja chcę robić nowe rzeczy. Pozbieram to, co tutaj mi powyrastało wszystko. Te zapasy. Tu. O, ale będę miała zbiory.
Wspaniałe zbiory, no po prostu żyć nie umierać. I tu też oczywiście zbieram. Okej, jakieś zboże mi się tu też pozbierało. Zobaczmy, co mam w moich nasionach. To mogę zasiać. Mogę może tym razem herbatę, pietruszkę, pora, rozmaryn i szałwię. Czyli tym razem w zasadzie skupiam się na takich, no można powiedzieć, przyprawach. Okej, jeszcze tutaj. Dobra, muszę chyba jeszcze dokupić jakiś nasion. Może mogę jeszcze tego jałowca tu gdzieś... A nie, bo jałowiec jest, jest krzewem. Zapomniałam, że jest krzewem. Dobra, mam tu coś w skrzynce. Zaraz zobaczymy, co mi tam poprzychodziło. A tymczasem wezmę tutaj właśnie jakieś nasiona. Myślę, że możemy wziąć kilka cebul, kilka dyni. Ja zawsze biorę tak po cztery, chociaż tam i tak mam taki bałagan na tej mojej farmie aktualnie, że to i tak nie ma znaczenia. Papryka. Okay, czyli papryka i chili to coś innego. Dobra. Dobra, zanim przyjdą, przyjdzie dostawa z moimi zakupami, ja pobiegnę na dół do baza, baz chyba to był, czy nie? Żeby zobaczyć, co wydarzyło się w tym miejscu. Zobaczmy. O, już widzę pewne zmiany. Wow, kurczę! Krówka! Cześć, krówka! O, przepraszam, nie chciałam cię uderzyć. Okej, co teraz? Czołem, sąsiedzie! Jak widzisz, w końcu się rozpakowaliśmy. To było kilka bardzo pracowitych dni, ale widok naszej farmy gotowej do pracy sprawia, że cały ten wysiłek się opłacił. Odkąd Holly otworzyła sklep, zaczęliśmy dostawać zamówienia z całego królestwa. To wspaniałe. Jeśli czegoś potrzebujesz, nie wahaj się i śmiało ją pytaj. Ale rzeczywiście, że będę. Obawiam się, że nie radzę sobie zbyt dobrze ze zwierzętami, ale jestem całkiem sprawnym majsterkowiczem. Jeśli potrzebujesz czegoś na swojej farmie, jestem do dyspozycji. Mamy opcję buduj, rozmawiaj, pożegnaj się.
Porozmawiamy. Opowiedz mi trochę o sobie, o Bobie, o Nugget. O sobie. O mnie? Hehe, może na to nie wyglądam, ale w młodości byłem nieustraszonym poszukiwaczem przygód. Razem z bratem przemierzaliśmy królestwo z naszymi toporami i powiewającymi na wietrze grzywami i pokazywaliśmy potworom, gdzie raki zimują. Po jednej heroicznej bitwie zostałem poważnie ranny i właśnie wtedy poznałem Holly. Niedługo potem zdecydowałem, że czas odłożyć broń i zamieszkałem w mieście, żeby być bliżej tej wspaniałej młodej kobiety. No i proszę, lata później jesteśmy tutaj, po ślubie, z dwójką wspaniałych dzieci. Nie mógłbym być szczęśliwszy. Chociaż między nami mówiąc, wciąż zdarzają się noce, kiedy patrzę na mój stary topór i wspominam zgiełk bitwy, adrenalina porządnej walki. Och, jakże chciałbym przeżyć jeszcze jedną ostatnią przygodę. Pożegnam się, na dzisiaj to będzie tyle. Porozmawiamy z Arturem. Dzie- dzień dobry. Cześć, dzieciaku, jak masz na imię? Artur. Widzę, że gaduła z ciebie nie jest. Mamusia mówi, że nie powinienem rozmawiać z obcymi. Ma rację, jestem małpa, <laughs> karczmarka. Pożegnam się z nim, pozapoznam się jeszcze z Violet. Witaj, jestem Violet. Nie wydaje mi się, żebym cię tu kiedyś widziała. Kim jesteś? Jestem małpa, właścicielka tej tawerny obok. Karczmarka? Musiałaś słyszeć tyle historii od swoich klientów. Może opowiesz mi niektóre z nich. Historie o potworach i tajemniczej magii. Więc lubisz takie rzeczy, co? Jeszcze jak. Tata i wujek Woody byli poszukiwaczami przygód, zanim tata i mama się pobrali. W nocy tata opowiada mi historię o swoich dawnych przygodach. Pewnego dnia opuszczę tę farmę i będę podróżować po świecie, walcząc z potworami i ratując ludzi. Wow, jesteś bardzo dzielną dziewczynką. A jak? W ogóle się nie boję potworów. Jeśli kiedykolwiek jakiegoś zobaczę, natychmiast zabiję go moim mieczem. I tak będzie. A, możemy wejść do środka. O, Holly, tak? Holly, witaj na farmie Harvest Hill. Mamy najlepsze produkty, które... Och, zaczekaj, prowadzisz tę tawernę po sąsiedzku. Wiedziałam, że wyglądasz znajomo. Cześć, cześć, miło cię poznać. Jestem Holly, prowadzę farmę Harvest Hill. Harvest Hill razem z moim mężem Bazem. Mimo że dopiero niedawno otworzyliśmy sklep, mogę cię zapewnić, że nasze produkty są najwyższej jakości. Bez względu na to, czy potrzebujesz zwierząt, czy produktów do opieki nad nimi, mamy wszystko, co może ci się przydać.
O, weźmy do sklepu. I tak, ponieważ nie możemy teraz zamawiać tego tak standardowo jak wcześniej, to kupię sobie na maksa, ile będę w stanie, takie rzeczy jak mleko i mięsa. I to na razie kupię. Zwierząt, zwierzątkami zajmę się później. Dobra, lecimy. Idę, idę jeszcze odwiedzić naszego wspaniałego przyjaciela, który przesiaduje sobie tutaj. Czy on ma coś w swojej ofercie? Bob słaby w, cyk, w cyfrach. Dobra, sklep, produkty niedostępne. Dobra, skoro produkty niedostępne, to ja szybko biegnę. O, widzę, że tutaj drzewka zaczęły dojrzewać. Super, jak świetnie. Nie będzie trzeba wszystkiego kupować. Trudno, klienci będą, nie, będą zdenerwowani. I don't care. Wspaniała sprawa. W końcu coś tu ruszyło znowu. Dobra, lecimy dalej. Tu widzę, jest jakieś drzewko wyrośnięte. Z tego, co pamiętam, to też trochę drzewek było tam w tę stronę. O, tak. Świetnie. Świetnie. Tu są limonki, cytryny. Tu coś jest. Zaraz jeszcze do, do tego mango spróbuję dojść. O. Krzewy, widzę, nadal są nie do zbioru. Nie szkodzi. O, tu jest. Tutaj jeszcze limonka się znalazła. Zaraz jakoś spróbuję się dostać do tego drzewa. I biegnę, biegnę. Może jeszcze jakieś drzewo uda się oskubać. Kurczę, no jakoś tam się szło. No dobra. Może innym razem się uda. A ja biegnę, bo wyda... Oj, przepraszam bardzo. Bo wydaje mi się, że moi klienci będą niezbyt zadowoleni z tego, że tak długo mnie nie ma. Pewnie już połowa restauracji mojej wyszła i nie, z niezadowolenia zaczyna rzucać rzeczami. Rzucą talerzami jak Gessler. Gessler.
Okej. Jeszcze ktoś jest niezadowolony? <laughs> Okej, co możemy zrobić? Możemy zrobić kisz. Zrobimy kisz mięsny z dynią i chili. Aha, i potrzebujemy sera, nie zrobimy kiszu. A skoro już mowa o serze, chyba ostatnio właśnie zam... Kurczę. Źle zrobiłam. O. To ostatnio zamówiłam serownię, że regał dojrzewalniczy, no i, i te nasiona, które tutaj mam, które idę wysiać. No okej, czyli ile się dało, to wysiałam. I idziemy do piwnicy. W piwnicy włączymy sobie tryb budowania i ustawimy sobie serownię i regał doj-, dojrzewalniczy, bo o ile się nie... Nie to nie tu? Ym... Okej. Aha, czyli to chyba będziemy musieli tutaj zrobić. Dobra. To w takim razie na razie sobie odpuszczę, pozbieram sobie to, co tutaj mi się wytworzyło. I ugotujemy po prostu coś innego. Mhm. To zróbmy placek wytrawny dyniowy z rozmarynem i pietruszką. Dyniowy z rozmarynem i pietruszką. Idę zobaczyć, jak wyglądają moje zapasy. Okej, zapasy mam znaczące, więc na razie sobie odpuszczę.
Uspokoiłam na czas. Dobra. Uff, ciężki dzień. Zrelaksuję się, kopiąc ka- troszeczkę kamienia. O, dwudziesta, czyli trzeba iść zapalić ogień. Już biegnę. I zobaczę jeszcze tylko, czy któreś z moich drzew owocowych mają jeszcze jakieś owoce i ewentualnie spróbuję jakieś... Um... Okej, mają, ale jeszcze nie dojrzałe. I spróbuję zaraz jeszcze coś pokopać, ale myślę, że... Myślę, że raczej spróbuję znaleźć jakiś węgiel do pokopania, bo węgla to mam tutaj jak na lekarstwo. A ja tymczasem myślę, że pożegnam się z wami dzisiaj. Tak nic więcej poza ewentualnie wykopaniem surowców nie zrobię. Więc życzę wam miłego dnia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się znowu. Pa!